Okej, Szczeczka, witam was wszystkich ludziska w kolejnym odcineczku 15 z gry Borderlands.
15?
Nie wiem, <laughs> nie wiem którym, ale...
Ej, kurwa, niektóre serie nam zajmowało 15, a tu 15, a jeszcze końca nie widać, nie? Gdzieś! Patrzy w lewo, ten w prawo i nagle na nas, nie? A przecież masz lepszą broń.
O, mamy Wiem, ale no, trzeba nabić, nie?
Pistoletem miałeś nabić, tego mamy...
No niby tak.
A nie, mamy trzeci. Karabinami.
Tylko damage ta broń, którą przed chwilą strzelałem, ma fajny, ale lepiej jakby był...
Gdzie on jest? Ej, do kogo on strzela, bo słyszysz, że strzela, nie?
Ale lepiej jakby strzelała seriami. Może kurwa tu się kryje.
No. Nie wiem, gdzie on kurwa strzela.
O.
Mhm, czekaj. Za 700.
Ale fajnie z wyglądu wygląda, nie?
No.
No to jakieś gówno.
Złom. Sprawdź tutaj. Jeżeli nic za 1000, <laughs> no wypierdzielaj.
O kurwa.
O. Za 890. Ej, patrz ile tych. A to jest snajperka.
No, skrótem przeciwciał szans.
A, to chuj. To pierdolić.
A to jest białe i tak, i tak.
No. A to? Za 1000. O, fajnie. Wyjątkowo przeciwko tarczom na ogłuszenie przeciwnika. Można sprzedać. Coś za... Mamy coś za 700. Czekaj, tam widziałem shotguna jednego za 700. <laughs> Może już nie mamy. Czekaj, detonujący snajper. Zero.
Czekaj. Patrz, to kurwa coraz bardziej idzie na dół ta cena.
Tak?
No teraz wtedy była za 20, a z kawałkiem.
Za 25 była wtedy.
No. Co, level to kurwa mniej?
To może to sprzedaj, bo to jakby wbijemy 25, to to będzie warte 1000.
Sprzedamy to, no.
No. A detonujący snajper, bo zanim wbijemy 25, to... Kurde, nie mamy tutaj czegoś, nie wiem, dalekiego zasięgu.
Może tarczę jakąś. Mamy jakieś tarcze?
Nie. Poczekaj, najtańszą rzecz to mamy jakieś granaty za 1100, za 980.
No i kurwa zysk będzie, o kurwa parę. <laughs>
50. O, granatów żeśmy zużyli.
Wow. I to dość. No to dobra ludziska, no zapowiadamy zajebistą walkę teraz z 19. Ja dałem punkta?
Ej, tutaj był sklep.
No. Tu jest sklep, tu jest.
A, tutaj. Zajebiście. Ej, to można zjechać na dół.
Po co?
Żeby tamte wziąć rzeczy.
No, na pewno się będzie dało.
No. Utwardzona. Sprawdź to jeszcze tak. Na sekundkę. 216.
Ale wolno, wolno.
Wolna regeneracja żywota, a to nie, to chuj.
Nie, dobra, no to co, sprzedajemy rzeczy, kurde.
Wszystko.
Najpierw tak, to...
No.
Czekaj, mamy lepszą?
To jest snajperka? Nie, karabin maszynowy.
Nie, to jest szybki, to jest szybki.
Maszynowki nie mamy żadnej.
Czekaj, w użyciu.
Mamy strzelbę, lance i ten 88, no.
Lepszy, 88, dobra. Tak się chciałem tylko, no wiecie. No to tak, sprzedajemy pierwszą rzecz.
Tak, to było gorsze.
No od naszej na 100%. Szczelba ta? Do wypierdolenia?
30, tak, nasza jest lepsza.
Aha, bo mamy teraz tą taką fajną, dobra.
No.
Gorsza.
168.
No, jeszcze 188, nie? Straszna. 7-8. To jest ta fajna.
To jest ta, co żeśmy zebrali 22.
No.
Poczekamy sobie, bo to już niedługo.
Spoczynkowy. No, ten to też do śmieci.
Czekajcie, ten kurwa za... O właśnie to. Co to ma? Przeciwko pancy? Kwas dla wrogów, bardzo wysoka szansa na...
Kwasowy dla wrogów. 55 amunicji. Pistolet maszynowy.
Kurwa, nie wiem. Co, sprzedajemy to czy...
51 obrażeń. No niby dużo amunicji, nie?
Fioletowy.
Sprzedaj, będzie lepsze. Jak bijemy 25, to wiesz, jakie będą bronie?
Sprzedamy, no bo to kurwa wiecie, hajs się przyda, jak skurwysyn.
No. Czekaj, i mi granaty, nie?
Czekaj, moduł tak. Tylko jakie teraz to posprzedawać trzeba?
Wszystkie. Czekaj, nie.
Gumowy był taki niezbyt.
No, dalekiego zasięgu.
No to też było chujowe.
No. Zapalający dalekiego zasięgu, no to tak samo, to samo. Też się.
No to co mamy jest spoko.
No.
Tylko przydałoby się z życiem, zjebaliśmy trochę. Wiesz o co chodzi, czy nie za bardzo?
No.
Kurwa, ale czekajcie, no. Już mamy taki level, że powinni dać jakąś dosyć dobrą tarczę, bo mamy tarczę 13, kurwa.
No.
I to mnie niepokoi.
To można za ile ulepszać?
Za 6 cały czas.
Mamy 53 kawałki. Ładnie.
No.
Dobra, to co, zjeżdżamy na dół, tam będą 3 kawałki leżały.
No ale po chuj zjeżdżać.
Sprawdź, czy się da.
No czemu miałby się nie dać? No winda to winda, nie działa w jednym.
Aha. A jeszcze tam ile żeśmy wyrzucili?
No patrz, tu mamy tak.
No to zbieraj to wszystko.
800. 900. No trochę jest hajsu, no nie powiem. 700.
700, no to już kolejny 1000. Tu leżało coś tak blisko?
Nie, a jeszcze żeśmy nie sprawdzali sobie.
Tu żeśmy nie wchodzili, nie?
Ale tu nic nie było z tego co pamiętam. Dobra, no sprzedajemy to u góry i idziemy na walkę, bo tutaj miała być od razu walka z buta.
Tak. No, no.
A tutaj nic takiego nie ma. Jak na razie w tym odcineczku. Dobrze.
No to fajnie.
<clears throat> Do góry.
Ale ty zarobek w tym odcinku?
No kurwa. Ja mam nadzieję tylko, że dobrze, żeśmy tą broń sprzedali, bo ona była na kwasy, czyli na naszą klasę, nie?
No.
Bo my jebiemy tym całym kwasem. A to się przekona. Co my tutaj mamy? 35. O kurwa, jakieś śmieci. Tak. To, nie?
No.
To. To też.
Ten.
I to też.
I to.
Też fajne do obrażeń, nie powiem.
No.
50 w magazynku, kurwa.
Co, szybkostrzelność 4,9?
Tylko szybkość przeładowania, fuj duża, dobra.
Standardowa tarcza, jeszcze to. No i fajnie, porządek w ekwipunku.
No i... Dobra, i zobaczymy jak sobie poradzimy teraz ze Sledge'em.
No.
Kurwa, jestem już ciekaw.
Przeładowane wszystko?
Wyjdziemy z nim ze śród.
Złotówka. W sklepach pojawił się nowy towar.
<laughs>
<laughs>
Wiecie? Znów to jak najszybciej, bo nam wykupią.
Kurwa mać! 50! Granaty deszczowe, wlatują w górę, strzelają do... Za 16. Chuj w dupę, nie bierzemy. Miałem nie sprzedaję przecież, wszystko sprzedaję.
Wiem.
W sklepie obok, co my tu mamy?
Tarcza możemy. O kur...
Tarcze, o. A to jest ten ulepszacz do klasy? Fuck, żołnierz!
34 kawałki.
A jakieś inne tarcze, bo tam czasem...
No kurwa, jebie mi tam to. Ja chcę albo fioletową, <laughs> albo żadną.
No.
<laughs> Ludzie, powiem wam, nigdy podczas nagrania nie mieliśmy jeszcze takiego kurwa smrodu. Śmierdzi to jak w oborze. <laughs>
Ej, to jest Enter, a co tam drugie? Kurwa, gdzie mamy iść?
To nie jest.
Nie można wrócić się już, nie? Obstawiam.
Kurwa, ciekawe, czy sobie tu poradzimy, tak. Typek ma dopierdolenie, on ma taką szczelbę, stary.
A to ten młot, kurwa, co to jest? Może ze snajperki pierwszy strzał, co? Potem jeszcze, kurwa, nawet nie ogarnąłem. <laughs> O kurwa, już mamy...
Co się... Kurwa! Jebany skurwysynu!
O kurwa. Ej, to on tak szybko strzela? O kurwa. Jeszcze zero krytyka.
Czemu kurwa zero?
Aha, tego. A tego krytyka za pierwszym razem, nie?
No ja pierdolę, ty skurwysynu, ty! Wypierdalaj.
Grenade, grenade!
Czekaj. Wypierdalamy stąd. Na zbity ryj.
O!
O! <laughs>
<laughs> Ej, kurwa, o! Skrzynki. O, fiolka z życiem. Spoko.
Pójdzie jak barszcz ten skurwysyn, tylko wiecie coś, no niepokoią mnie te skurwysyny małe, nie? O kurwa.
Ta czemu się naładowała? Kurwa, co to było? Ja spierdolę. O, dobry plan.
Ej, skurwysyn się dobrze trzyma, nie?
Nie spadnij. O, ci. Bo inną kurwa tą niższą tarczę, nie? O, tam fiolka jest. Z życiem, tu. Pod tobą. Już wziąłeś. Kurwa, ta tarcza to mi się ładuje tylko szybko. Dobra, już go dojebiesz.
Kurwa.
Dobra, jeszcze, jeszcze, jeszcze. Bo jeszcze nie masz mocy.
Aaaa!
Grenade, grenade!
Nie, czekaj, cicho, kurwa. Regeneruj się, ty skurwysynu, szybko. Nie mam już nic do strzelby, nie mam. <laughs>
Weź może karabin, on ma przecież wciul tego, a tutaj po dwa, po dwa. On już pewnie mu się załadowała tarcza znowu.
Spróbujemy tym.
Kurwa, gdzie? <laughs> O, fiolka, fiolka z życiem. Gdzie on kurwa jest? Jest.
Dobra, poszedł sukinsyn.
Wziąłeś, spadła tam z...
Wiem, ale patrz na tą strzelbę.
O kurwa, bier to. <laughs> To cię strzelają z tego.
Zobaczmy, jak to strzela, co? Ta.
Masz pauzę wtedy?
Strzelba sledge'a.
57, patrz. 10 tysięcy pocisków w serii. To jest kurwa niemożliwe.
Zobaczmy, jak to kurwa.
10 tysięcy pocisków w serii? Co do kurwy? Ja, że wiesz, niby taka nazwa, że trzymaj cały czas. Że tak, że wiesz, przyciśniętym przycisk myszy.
Wiem, czekaj, no kurwa, teraz nie dam rady.
Chyba że wtedy może tak tu, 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 tu napierdalać. A może o to chodzi. O, to jeszcze chodziło.
Jakieś takie dziwne, ja ci powiem.
No. Tutaj, o, ta skrzynka spadła, fajnie, fajnie.
Co my tutaj mamy ciekawego?
2000. Ten artefakt.
Aha, to ten cały artefakt, nie?
Hajs.
Hajsu trochę tam jest. Nie no, poszedł w miarę dobrze, tylko te gnoje małe, kurde, to było dopierdolenie.
No, ten nam jeden <laughs> został na 15 HP nagle z dupy. O, apteczka.
Dobra.
Przydałby się wróg jakiś, żeby sprawdzić. Sprawdź teraz, przytrzymaj po prostu, że ja tak strzelał i strzelał. Tyle?
No.
Sprzedajemy to gówno.
Gówno, nie? Jak sukinsyn.
To już tyle.
No.
Ten cały wielki stulecie.
Kurwa, poczekaj, no aż mnie to ciekawi. Do celności 0.
Legenda powraca. 150 obrażeń w walce wręcz. 106 do obrażeń. Pociski w serii. No jeszcze nic żadnego nie trafiliśmy gościa, no to nie wiemy jak to wiesz.
Moim zdaniem na razie się to prezentuje dość gówniano. Naprawdę. Dobra, zebrane wszystko, nie?
No.
Rozliczamy się.
Nie wiem, stąd wychodzili, nie? A co, to jest jakaś winda? Gdzie ja mam iść teraz?
No, odwrócić się tędy. Nie tędy. Poczekaj jeszcze raz.
O, coś tutaj widziałem. Aha.
No i tędy mieliśmy wrócić, tak jak żeśmy przyszli. Proste. Ciekawe, jakie teraz będziemy mieć misje, co?
No.
I ciekawe, co tam u nas będą za misje. Jakieś takie inne, lepsze.
Sprzedaj w sklepie od razu.
Ale co?
<laughs> Chociaż nie no, zostawiamy tego shota, nie? Nic nowego w sklepie się nie pojawią, nie?
No na razie to chcę zostawić, bo chcę to jeszcze wypróbować, ale no jednak jakieś takie...
Ja mogę sprzedać to, cośmy zabrali te śmieci.
A kurwa, ileśmy tego zebrali. Mało.
O, teraz może pozbieramy po drodze, nie?
No.
O ile nie zginęło, nie wiem, czy to znika. Chuj by wiedział.
Może tak.
I tak teraz wyrzuciłem jest 20, więc na pewno zaraz będzie pełny ekwipunek.
No, o, jest tam jakiś ziomuś.
Się zrespił. 60! Gorszego gówna kurwa nie widziałem.
Ja pierdolę!
Zobacz w walce wręcz, ile ta ci daje więcej. Sprzedawaj to gówno, <laughs> kurwa. Jak masz tam czymś takim strzelać, z drugiej strony chyba jeszcze był.
Ale to czemu on tam takie dopierdolenie dawał?
Oj, sorry. Nie wiem, to jest kurwa chyba te 10 tysięcy pocisków to chyba, wiesz, tak sobie piszę od tak, a nie, że tyle daje, nie?
Możliwe. M. Dobra, to szybciutko, nie? Z buta. Ale kurwa zmieńmy jedną rzecz.
A, nie tak. On jest od kurwa 13, a ma takie pierdolnięcie.
No. Ale kurwa powiem ci, że tym fajnie szło nawet, nie? Ten sledge.
No, tu. No.
Nie tu, tylko trzeba się wrócić, kurwa. Ziomuś.
Ale to leżały te.
A po chuj mi 700, jak mam 55 kawałków.
Nie wiem.
Tymon kurwa szedł zajebiście.
O, jeszcze coś wyleciało. A, fiolka. Nie wiem, na chuj nam to, ale... A tu nic nie było po schodach?
O, nie.
Bo byśmy tu nie wchodzili.
No co tam będzie, jakaś skrzynka, może ewentualnie jakieś gówno? No tak, no taka jest racja. Nie wchodziliśmy tu, mówisz, no to sobie wejdźmy teraz.
I zapewne nic tu...
Jakaś, no i kurwa mać.
Chuj. Dobra, wiesz, zawsze, nie?
Popierz, mamy naprawdę wyjebane to. Patrz, mamy już prawie 19 level, 20 level.
Ktoś tam strzela, ale... Chuj mu.
Zajebało, no i bardzo dobrze, prawidłowo.
Już żeśmy wyszli? A nie. To jest naprawdę dobre. O, coś tu wyleciało jeszcze.
Do celności dość dużo, ale kurwa nie chciałem to.
Chuj, jebaj z tego.
Poczekaj, bo chcę zobaczyć, czy to nie wypierdoliłem przypadkiem. Jest, dobra. Ty sukoncio.
No, gorsze, bo tam przyszli na 3 hity, a tutaj trzeba strzelać i strzelać, nie?
Zróbmy se tak.
No i teraz będzie kurwa się strzelało.
Chociaż kurwa nie ma jakiegoś tego, wiesz, celownika jak tamten, ale kurwa aż lepiej się trafi.
Oby tego na nagraniu nie było słychać.
No, może nie sejku, ja czasami jestem pół metra od mikrofonu i mnie nie słychać, więc...
No w sumie tak. Oby nie było słychać, bo śmierdzi na pewno wam nie będzie śmierdziało.
No. Szkoda, że się nie respią te skrzynki. <laughs> Żebyśmy znowu zebrali tego miliard, nie?
Krytyk. Krytyk. Zajebiście.
Amunicja. Weź go wręcz.
Kurwa, z tego za mało strzelamy, ja ci powiem.
Z czego? Weź pistoletem, bo przecież mieliśmy nabić pistolet, nie?
No z tego.
W sumie.
Ale kurwa, chcę to nabić tak na full.
Na full. Jakiegoś pół tego, może setny, kurde, ma.
No możliwe, kto by to wyczuł. A może będzie pisał Max. Tego też nie sprawdzisz.
No. Można to użyć?
Mhm.
O kurwa.
No takie kurwa.
A, jakieś te gówna, to nawet nie wiem skąd strzela, nie?
<laughs> Ci oczywiście nie wiedzą, kurwa, takie wiecie, osy.
O, ten ogarnął jest.
Osy go kurwa gryzą. O, ogarnij, ogarnij.
Tylko że nie nabija ci się nic do broni, nie?
Nie chuj, kurwa. To są stare jakieś leszcze. Dobra, wolę ich kurwa ręcznie bić niż nawet tym gównem.
No, ręcznie jest szybciej, naprawdę. Zabija kaszotem, jakby poszedł. A dobra.
Dobra, trzeba szybko spierdalać stąd, ja tak powiem. Szczerze mówiąc.
Tylko...
No dobra, robimy tak, Bob. Wypierdalamy tak z buta.
Ze śmieci czasem wypadają jeszcze te... Jakieś bronie.
To jest broń, a nie? Nie?
Kurwa, i na daleki, i na bliski zasięg, nie? Pierdolnięcie ma.
A nie jakaś szczelba sledge, jakieś gówno. Tak szczerze mówiąc. No.
Tu byłeś do góry, nie?
Byłem, no przecież kurde przechodziłem ten.
Aha, to jest tam. A, to jeszcze myśmy już myślałem, że się wróciliśmy do samego początku.
No fuck. Masakra. <laughs> Zobacz. No to już jest potwierane.
Dobra, nie jest jeszcze.
Dobra, 80 expa, ja pierdolę. A zobaczmy, jak tutaj wygląda w ogóle sobie to.
No, z karabinu prawie piąty nabiłeś, fajnie.
No i to musi być piąty.
Czekaj, to jest ten? Czy ten? Pokaż, to jest szturmowy.
Bojowy.
A to jest co?
Maszynowa.
Aha, no to to jest bojowy, a bojowy trzeci, no to trzeba nabić. Racja, racja, racja.
No.
Są sklepy, nie?
Hopla.
O, nice. Gdzie są te sklepy?
To są te sklepy, no. Nie, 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 tu są sklepy.
Coś tam jeszcze strzela?
A nie, jak sobie już strzelają.
Jakieś lewusy, nie? No w sumie nowy towar, nie? W sklepach, no to.
O Jesus. No, może być coś fajnego. Znaczy, kurwa, o tarczę mi chodzi.
No żołnierz znowu. A tu standardówki takie białe to będzie gówno, no. Ale już 174, a białe, nie?
No, to wiesz, niby gówno, ale... Kobra.
To strzelba sledge'a, nie?
Sprzedać.
Wypierdalać.
No, 2600 przynajmniej zawsze.
No. A tu co? Ten pistolecik. On jest jeszcze dobry, nie? Kontaktowy no też.
No, pistolet muszę zostawić.
No, standardowa tarcza to też jakieś gówno.
Dobra. No, idziemy się ile minut?
20.
20, no i dobrze, zdołamy się jeszcze rozliczyć.
Zajebiście.
Na dwa odcinki żeśmy zabili Sledge'a. No, no nieźle.
No, żeśmy w jaskini spędzili 3, to... No ale tam żeśmy nabili 2 levele, nie? I to tak dość. I tam żeśmy znaleźli też trochę, nie?
No przecież, kurde.
Broni. Teraz to żeśmy mamy już ile? 60... Ponad 60 kafli.
60 kawałków mówisz, no. Prawie 20 level, fuck. I teraz misję by się jakieś przydaje poboczne porobić znowu, nie?
No. Na razie nie mamy żadnych aktywnych misji, nie?
Stwórz pojazd.
Fuck, 0 misji, nie?
No właśnie, teraz tylko fabułka, nic więcej.
Dawno tego nie było.
Znaczy taka mniej więcej fabułka.
Jakaś skocznia inna?
Dobra, jedziemy. Nie bawimy się z wami, przyjaciele, bo jesteście słabe.
Chyba że...
Kurwa, tu żeśmy sobie jeszcze nie byli.
Gdzie są tablice?
Co to jest znak?
Tablice zleceń.
Czekaj. Znak zapytania nieodkryte.
No chuj, rozliczamy się i jedziemy tam?
No i tak zrobimy.
No.
Bo ja bym sobie tam zwiedził tą okolicę.
Chyba że tam mamy później jechać. Mi się zdaje.
Możliwe. No na pewno tam będziemy musieli.
Tam będzie misja, z tego co pamiętam. Teraz.
Aha, tam się trzeba rozliczyć. Dobra, to już nie muszę mapy dawać.
Chyba że u gościa sprawdzisz, bo wbiliśmy 19, tak żeby zobaczyć czy...
No to później, jak będę tędy jechał.
Dobra.
No teraz coś mi się nie opłaca.
Jezu, ten łysy to poszedł teraz z ręki, nie?
Chłopie, no ba.
I to nitro jest jakby dłużej trwa, nie?
No możliwe. 840 hapencji.
Wozu, no.
Fajnie.
My już 370, kurde. Zaczynaliśmy ile? Z setką czy 200?
Już nie pamiętam.
Żeby zobaczyć na pierwszym filmiku. 0 dostępne.
Zero.
Czyli u gościa.
Gościa, no, Uzida.
A, i oczywiście zobaczymy ten.
Może on coś będzie miał ciekawego.
I'll drink to that.
No.
Busted up Nine Toes and beat the hell out of Sledge? You're making a name for yourself in these parts. I already put in to Pierce to give you clearance on through to the Doll Headland.
O, modyfikacja klaczy.
You ought to be able to reach New Haven now.
Tarcza drużyny? Odporność.
Weźmiemy sobie to, nie? Zużyjemy.
No, zobaczymy. Aha, bo nie mamy żadnego.
Pożegnanie z Houston.
A, bo już to zrobiliśmy wszystko. Oprócz tej jednej misji pobocznej z kłapaczem, nie?
No właśnie.
To zrobiliśmy wszystko. I prawie 20.
Okej.
Dobra, no to co, weźmiemy sobie to. Bo to są takie dosyć ważne elementy w grze.
No.
To jest to... nie.
A już mamy włączony.
Aha, to jest tutaj. No to kurwa to jest później to, ten.
No. No. Daj tego moce. I co to jest ta moc odporność?
Które to?
Moc nasza, nie? Tu była chyba odporność, nie? Widziałem dobrze? Nie.
Nie, tu gdzieś, tu jest odporność.
Tu. Minus 6 do podatności na żywioły. Wtedy było chyba minus 4?
Tylko będę musiał w to iść gdzieś.
No. Do szybkostrzelności. O, to jest też dobre, szybkostrzelność. To ten shot jakby potem strzelał.
No. <laughs> O, ja pierdolę.
A to? Lampka? Stopień efektu żywiołu. No, to jeszcze tu skończymy. I co? I potem to? Co to daje?
Właśnie, ale też widzę, że to jest takie jakieś niezłe.
Co to daje?
No dobra, zobaczymy później.
A, to też do walce wręcz.
Najpierw trzeba nabić level.
I do sklepu.
Rozmowa z kłopaczem. Najpierw do tego chcieli z bronią. Czy nie ma czegoś fajnego?
F.
Gówno.
Wyrzutnia rakiet, nie.
Też nie mamy nic sprzedać, nie?
No. A w tym drugim co było?
Z tym...
Ulepszenia mamy wszystkie, nie? Do wszystkiego.
No. No ale z nabojami nie jest przecież źle. Nie ma tragedii.
I might not have a med school degree,
No. Równo.
Duża moc.
but when you get shot, you'll be happy I'm here.
Przyspieszona tarcza tam była jedna, ale dobra. Ja sprawdzamy te lokacje inne.
No coś. Z tym kłapaczem nie z tym. No trzeba tu iść.
A, no, a tu coś jest? No, no, no. Te, czyli tutaj jeszcze zobaczymy.
Ale patrz, czekaj, czekaj, czekaj. To jest ta lista.
Te gwiazdki, przejścia.
Jeszcze tu trzeba zobaczyć, bo tu jest jeszcze ten. Może coś będzie, może nie.
Tablica, no.
Zobaczymy.
A tu? Na tej.
No tu nie ma. Albo jest?
O.
15, 15, 18. No to to sobie będziemy robić chyba... Ile jest minut?
23. Chyba że idziemy jeszcze tam zobaczyć na tamto zlecenie.
No to sobie jedziemy już. No teraz zrobimy tę misję, nie?
No.
No jeszcze przed pożegnaniem z tego, bo teraz będziemy ludzie ogółem w innej takiej lokacji, tam będziemy robić misję. Tam jest, kurwa, dosyć ciężej, że tak powiem.
No, jakby nowa mapa.
Można się dopierdolić dobrą strakę.
No patrz, nawet hajs, <laughs> bo ten zabił i hajs wyleciał z tego.
Dobra.
Jaki lewis.
Gdzie mamy to jechać? Tamtędy. To dojedziemy.
No i chyba ani razu chyba nawet do tej tablicy nie byliśmy, nie? Tu jest.
Jakiej tablicy?
Tu.
No. No i ale no najpierw misję robię, mówię.
Aha, tego Bruce'a, a gdzie trzeba jechać?
No. No tam na dół.
Aha, dobra, jak chcesz. Myślałem, że wiesz, parę misji naraz, nie?
Nie. Zrobię te i będzie w porządku.
I co, od tego Bruce'a będą jeszcze misje może? <laughs> Co, się pojechać?
Jezu. No źle pojechałem, źle.
Aha, no tak.
Kurde.
No jeden expa by ci dało chyba, nie?
No i co? Ale to jest dla mnie zabawa.
Jedziemy tu w górę znowu.
Można.
A nie, bo nie mieliśmy zapisu.
Jak nie?
Znaczy mi chodzi, że wyjść z gry.
O, 14 level tutaj robią. Co ciekawe.
Tu będzie ten Bruce Wayne. O, nice, nice. I sklepik. Go nawet nie ma na mapie, nie?
Podziemne przejście.
Z ręki pójdzie, nie? Dawaj Bruce'a, Kane'a już.
Dobra, i okułem doświadczenie.
Doświadczenie. Ile do levela?
No już!
Biło.
Zajebiście, wycofanie produktu. No to co to zrobimy, nie? Zaraz zobaczmy, co tu mamy.
I od razu broń jakaś. I punkta. Czekaj.
Sprzedać.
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 Granaty. O, tu coś masz.
Okej, dobra, wybaczcie ludzie za kawałek przerwy, ale się nam niestety gra znowu wyłączyła. Nie wiem z jakiego otóż powodu. Dobra, sprzedajemy sobie szybko to, co żeśmy wzięli. Znaczy teraz oczywiście inne rzeczy były, żeby nie było.
No, niestety.
I co to wszystko?
To myśli tylko strzelba to było to.
To to?
Nie, nie. 51 to nie to. Ej, co to było? Ej, co to jest? Odkup? Co to jest?
No to co sprzedałem, nie?
Aha, dobra, kumam.
Tylko kurwa...
Którą mamy śrutówkę? O, czekaj, pokaż. Co mamy?
To mamy w użyciu? Ja sprzedałem właśnie kurwa swoją szczelbę chyba.
Nie, płynna. Straszna śrutówka, tu jest, nie? No, to jest ta nasza śrutówka.
No to mam wypierdolić, nie?
No, bo ją przypadkiem zamieniłeś, nie?
No i dobra.
Punkt teraz sobie przyznamy.
Właśnie, punkcior, najważniejsza sprawka.
Jest.
Tu już mamy wszystko.
100 do prędkości, kurde, super.
Teraz tak, zobaczmy jeszcze misję. Wycofanie produktu.
Pudełka cygar, no. Spoko.
Co, zrobimy jeszcze to?
Tu jeszcze nie było misji od tego Bobka.
No właśnie była, tylko się kurwa wyłączyła.
Czegoś. Aha, spoko.
Dobra. Czekajcie, weźmiemy sobie tego jeszcze. Shotguna.
Nie ten.
Kurwa.
No, to była ta myśliwska strzelba. A zapalający furiat. A, to pistolecik. No to good.
Niczego więcej do szczęścia nie potrzeba.
O, 385 HP. O kurwa.
Ja pierdolę, no nie wierzę w to.
Kan. Jebane okno.
Dobra, żegnaj. No i co my tutaj mamy?
Myśmy mieli wtedy 24 minuty, nie? Gdzie to jest cygara?
No, nie wiem.
Czy kończymy?
Właśnie bym skończył, no. W takim chujowym miejscu. Dobra, ludzie, zakończymy sobie, bo jest za dużo mieszania, kurde, znowu. Mam nadzieję, że wam odcinek podobał się. Tak, zapraszam was oczywiście na kolejne, tak więc trzymajcie się, cześć.
Yo.